Witajcie kochani na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z szybkim 50, dwie szczęśliwe linie, drugą pensję, Fortuna 7 oraz ekstra linię. Może dziś nam się troszeczkę poszczęści. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zaczniemy sobie od szybkiego 50 z numerem 57, a mamy 552, 4, 50 tysięcy, 50, 102 i 500. A w bonusie mamy dukaty, także tradycyjnie pusto, więc wpada tutaj nam szybciutko szczęśliwe linie z numerem 25. I czy one będą szczęśliwe? To się okaże. Mamy tak, księżyc i ananas. Księżyc i ananas. Garnek i podkowa. Kolejne to jest gruszka i truskawka. Gruszka. Gruszka i truskawka. No nie widzę. Trefl oraz korona. Tak, trefl jest. Korona. Kości i sztabka. Pomarańcza i śliwka. Pomarańczka. Jeszcze jest tu. I ominęłam ananasa. Jabłuszko i klucz.
Kolejne symbole to jest tęcza i słoń. Tęcza jest i słoń też. Diament i gwiazdka. Diamenty są. Gwiazdki nie widzę. Cytryna i sakwa. I ostatnie dwa symbole to jest wiśnia i kwiatek. Kwiatki mamy, wiśni nie mamy. Także kontrolne różne. Poświadczają, że pusto. Zdrapiemy sobie teraz drugą pensję. Pensja druga z numerem 33. I lecimy. Szukamy worka albo przypisanych liczb, które tutaj mamy. 4, 35, 33 i 24, a mamy 3, 6, 18, 16, 31, 34, 14, 23, 21 i 25. Także też kolejny pusty. To jeszcze jedną szczęśliwą linię z numerem 12. Może teraz będzie szczęśliwa, zobaczymy. Szukamy sobie tak sztabka i winogrono. Sztabkę i winogrono mamy tu i tylko tu. Więc kolejne szukamy truskaweczka i tęcza. Truskaweczka i tęcza mamy tu, mamy tu i mamy tu. Banan i korona. Banan jest, korona też.
Więc teraz szukamy ananas i gruszka. Ananas i gruszka. No to jest problem, bo nie mamy. <laughs> Biedronka i gwiazdka. Gwiazdka jest. Biedronka i gwiazdka. Pik oraz kwiatek. Pik i kwiatek. No pik jest. I jeszcze jeden, nawet i jeszcze jeden. Kwiatka nie widzę. Arbuz i klucz. Mamy. Arbuz i klucz. Słoń i diament. Słoń jest i diament ze słoniem. Słoneczko i jabłuszko. Słoneczko. Jabłuszko, jabłuszko. Teraz garnek szukamy i podkowę. Garnek mamy, podkowy nie. I ostatnie dwa symbole to jest dzwonek, którego nie mamy, oraz księżyc mamy, ale nie damy. <laughs> I kontrolne różne. Także kolejna zdrapeczka pusta. To może nam coś da. Fortuna. Fortuna. Fortuna 7 z numerem 16. I tu szukamy portfel oraz symbol 7. I szukajmy. A mamy kartę, diament, chmury, Palmę, balsam, ananas, zegar, gwiazdka, rower, podkowa, arbuz, korona, klips, narty, słoneczko, wisienki, plecak, awokado, perła i kwiatek. Znów same pustaki powybierałam. Masakra. To teraz sobie ekstra linię weźmiemy z numerem 14. I tak, szukamy wentylator oraz podkowa. Tu będę przesuwać, mam nadzieję, że wszystko zobaczycie, że zrobię to w miarę sprawnie. Podkowa. I tu mamy podkowę. Teraz szukamy motylek i klucz. Tak. Tu mamy motylek. Motylek, motylek. Dobrze. Kolejne symbole to jest leżak i czapeczka. Więc szukajmy. Tu nie ma, tu nie ma. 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 I na samym końcu jest leżak. Wow. A tu jeszcze był leżaczek. No tak. I czapeczka była. <laughs> Dobrze. Dzwonek i arbuz.
Dzwonek, dzwonek. No ale teraz naprawdę nie ma chyba. Gwiazdka i popcorn. Mamy tu. Mamy tu. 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 I tyle. Więc szukamy dalej. Okulary i korona. Okulary. Krab oraz balony. O, są balony. I tu balony są. Krab. Mamy kraba. Jeszcze jeden. I jeszcze balony. I znalazłam krzesełko. To szukamy ptaki, łódź. W końcu coś tu też jest. Łódź, łódź, łódź. Tak. Łódź. Teraz kości i klapki. Kości. Kości i klapki.
Cytrynka i serduszko. Mamy tu cytrynkę, mamy serduszko. Dobrze, to więc teraz szukamy piłka i sakwa. Sakwy są, ale piłeczki to ja nie widziałam. Więc szukamy dalej tęcza i kwiatek. I tak samo z tęczą. A nie, jest tęcza tu u góry. Tęcza i kwiatek. Tu kwiatek, kwiatek, tu, tu, tu. Tu mamy dwa kwiatki. Ładnie. Ostatnie dwa symbole, rower i biedronka. Także cienko to widzę. Rower, rower i tu biedronka. Jeżeli czegoś nie ominęłam, to jest pusto. Jest pusto. Także, kochani, trzeci raz z rzędu mamy same puste zdrapki. Dramat. Normalnie dramat. <laughs> Zobaczymy, co będzie jutro. Do zobaczenia.